No i dzień dobry wieczór wszystkim. Minęła godzina dziewiętnasta, to oznacza, że spotykamy się jak zwykle ja i moi ulubioni zboczeńcy. Czyli wy, dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Jest wtorek, słuchajcie, jest taki dzień, e, że się nie chce siedzieć w domu, prawda? Wiele osób wyszło, ja też wyszłam dzisiaj. Zaraz wam wszystko opowiem. Zanim to się stanie, to się napijmy czegoś. Znaczy ja się napiję na pewno, nie wiem jak wy, mam nadzieję, że też. Ja oczywiście piję z pięknego kieliszka po mojej babci. Tym razem taki jest y, pierdolony. Kurwa, no nie wierzę, brudny kieliszek mam. No dobra, nieważne. Mój brud. Cześć wam wszystkim, widzę, że się witacie. Cześć wam wszystkim, ja też was tam widzę. Leję sobie wódeczkę. Dzisiaj mam taką dużą buteleczkę, bo już stwierdziliśmy, niech będzie pochwalony na wieki wieków, bo już stwierdziliśmy, słuchajcie, z moim współlokatorem, że nie będziemy się oszukiwać, kupować małych butelek. Bez sensu. A bo ja kupiliśmy tą wódkę dziś litrową? czterdzieści dwa, no to nie tak źle. Słuchajcie, więc zacznę od tego, że wasze zdrowie oczywiście. Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, zacznijmy też od tego, że są promocje. Są promocje, więc musicie koniecznie, słuchajcie, spróbować w Rossmannie. Są wspaniałe promocje na kosmetyki. Ja oczywiście kupowałem jak głupia, jak się wiecie, to są takie drobne gówna, ale wiecie, tego się, zawsze jak się kupi tego więcej, to tam wszystko się taniej wtedy wychodzi. Także koniecznie, słuchajcie, wybierzcie się do Rossmanna. Na makijaż są kosmetyki, nawet, nawet mam dzisiaj pomadkę, prawda, nową właśnie z tego nowego rzutu. Można podziwiać, także zachęcam was serdecznie, skorzystajcie z tego, że jest. Po drugie, skończyła się właśnie promocja na wódę w Biedronce niestety, więc musieliśmy kupić droższą wódkę, ale tam inne promocje są, to też wam polecam. A po trzecie, słuchajcie, pamiętajcie nadal, że jest promocja w sklepie perfekcyjność kropka p l. Oczywiście, że jest. E, dzięki temu, że współpracujemy z globalną marką Fruit of the Loom, to y, przy zakupie przynajmniej dwóch koszulek do końca tego miesiąca w pisaniu hasła y, Welme, w, jak to się nazywało? Wel, Weklem, Weklem, czyli nazwy tej marki, co wiecie, co tam, co oszukiwała. Macie dwadzieścia procent zniżki, także zachęcam was serdecznie. Sklep perfekcyjność kropka p l, wybierzcie sobie jakieś fajne koszulki. Idzie lato, one są wspaniałe, nadadzą się idealnie, przewiewne, wspaniałe, globalna marka, współpraca, Explosion Amazing, wiecie, jest tutaj wspaniale. Ale oczywiście w sklepie są też inne rzeczy, pamiętajcie na przykład, że mamy oczywiście nadal kubki, na przykład taki Only RuPaul Can Judge Me, ale nie tylko, mamy też inne oczywiście, gdzie ja tu jeszcze jakiś mam kubek. Tu mam jakiś kubek, oczywiście Palec Lichockiej, to jeden z waszych ulubionych kubków, więc zachęcam, zajrzyjcie koniecznie i wybierzcie sobie coś fajnego dla was.
A przypomniałem sobie, że też mam paznokcie dwa pomalowane, bo testowałem kolory nowych lakierów. Też to sobie dzisiaj kupiłam, także korzystajcie. Słuchajcie, promocje są najważniejsze. Pochwalę się wam też, że wczoraj wieczorem przygotowałem sobie, ja dzisiaj rano skończyłam, słuchajcie, Jess spotka mnie na ulicy i urwie korale za antyreklamę. A, słuchajcie, wczoraj wyobraźcie sobie, że miałem taki piękny słoiczek szczawiu. Chciałem tylko tak się pochwalić, bo uważam, że szczaw jest wspaniała. Ja pierwszy raz robiłam w słoiczku szczawik. No taką zrobiłam kokardkę, prawda, żeby jednak było wiadomo, że jest to mieszkanie gejowskie. To jest druga rzecz. No i słuchajcie, opowiem wam się, co się dzisiaj działo, bo po pierwsze wyszłam dzisiaj po raz pierwszy od startu pandemii do restauracji. Na żarcie, mówiąc krótko. Oczywiście zamawialiśmy dużo jedzenia do domu, wiadomo, jak wszyscy, ale <laughs> mam nadzieję, że nie tylko my tyle zamawialiśmy, ale też po prostu po raz pierwszy chcieliśmy iść, usiąść, wiecie, jak ludzie. I tak myśleliśmy, myśleliśmy, gdzie by tu pójść, gdzie by tu zrobić i padło na coś, słuchajcie, pomyślałem, że to musi być coś, czego sama nie robię, czego sama nie żrę, a co lubię właściwie, a co albo tam od czasu do czasu, wiadomo. I były dwie opcje do wyboru, Chińczyk albo kebab. Spadło na kebaba, także słuchajcie, moje pierwsze wyjście do restauracji po rozpoczęciu pandemii to jest kebabownia. Tak mówi moja mama przynajmniej o nim. Ja nie wiem, to nie jest kebabownia, moim zdaniem, tylko po prostu restauracja. Restauracja turecka. Turecka było napisane? Tak, jest tam napisane rzeczywiście. Co i wam polecam. Opierdoliliśmy kebab, ale nie takiego w cieście, tylko takiego na talerzu, prawda, żeby było bardziej restauracyjnie, żeby było bardziej, wiecie, tak oficjalnie. Także ja jestem bardzo zadowolona i zachęcam was do jedzenia kebabów. Tak raz na jakiś czas oczywiście, nie, nie przesadzajcie. Um, A propos, słuchajcie, właśnie tego, że kończy się miesiąc lada moment, chcę wam też powiedzieć, że niedługo będziemy ruszać w tak, szczaw prosto z łąki. Tak, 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 słuchajcie, szczaw jest prosto z łąki, bo przyjechał do mnie z Roztocza, gdzie moja przyjaciółka zbierała go specjalnie dla mnie e, gdzieś tam, jakiś tam, nie wiem, bezdrożach i już. Słuchajcie, ale też e, e, czerwiec się zbliża, to znaczy, że rusza niedługo miesiąc dumy i wtedy mnóstwo oczywiście fajnych rzeczy w sklepie Perfekcyjność kropka p l. Między innymi dzisiaj do mnie przyszły flagi, które będą dostępne, słuchajcie, tak żebyście mogli kupić sobie takie fajne, to jest akurat taka duża, sto pięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, będzie taka flaga, słuchajcie, do kupienia. Będą też koszulki okolicznościowe, kubki, torby, będą z nazwami waszych miast, z tęczowymi sercami, będą też mniejsze flagi, będą też inne niespodzianki. Słuchajcie, to wszystko już niedługo od pierwszego czerwca w sklepie Perfekcyjność kropka p l. Będą też promocje, będą gratisy, będzie wszystko się działo. Także szykujcie się, oszczędzajcie pieniądze, kurwa, bo pierwszego czerwca jak ruszymy, to, to się nie zatrzymamy. Także już teraz wam mówię, że, że będzie, będzie mega. To jest druga rzecz, słuchajcie, J P nie potrzeba ci restauracji, sama wspaniale gotujesz. Tak, ja wiem, ja to wspaniale gotuję, to ja wiem, ale wiecie też, czasami człowiek ma ochotę, żeby ktoś jednak zrobił coś. Mój współlokator to... No nie. Ale po prostu więc stwierdziłam, że ja pójdę i coś sobie zafunduję i opierdoliłam takiego, słuchajcie, zjadłam, żeby was nie skłamać, to było taki kebab z kurczaka z frytkami i z surówką i do tego piwerko, kozel i zapłaciłam trzydzieści osiem złotych. Bardzo dużo, wiem, ale no, no trudno. Ehm, To jest druga rzecz, o której chcę wam powiedzieć. I kole... co? I kebab, o, chodzi za mną o tydzień. No właśnie, też tak mam, że kebab za mną chodzi już kilka dni, ale w końcu się zdecydowałam i zrobiłam to. Przyszły też, słuchajcie, do mnie zakupy z H M u, to muszę wam powiedzieć, bo zrobię, zaszalałam trochę. Kupiłam coś, co nie wiem, czy będę to nosić, ale taką koszulę sobie kupiłam. Ona jest zielono-biała, może to kamera to światło dobrze nie pokazuje, ale cały czas rozważam, nie wiem, czy ją będę nosić. Muszę ją otworzyć, przymierzyć, ale powiem wam, no tak się stresuję trochę. Bo jednak koszula, zwłaszcza zielone, to jakoś tak się, się trochę boję, bo to nie do końca jest moje, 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 moje kolory, to są po prostu. Ale zobaczymy, wszystko wam dam znać oczywiście. No i w tym tygodniu, słuchajcie, wiele będzie się działo. No przede wszystkim, słuchajcie, mamy, mamy już jutro wirusowy YouTube Live, to pierwsza rzecz oczywiście. Pewno już wiecie, bo wam mówiłam o tym, że naszym gościem będzie Nev, wokalista, wokalista, no Disco Polo, co by nie mówić, Disco Polo, który śpiewa, będzie miał właśnie premierę swojej piosenki, lada moment, lada dzień i u nas przedpremierowo fragment tej piosenki usłyszycie. To będzie piosenka pod tytułem, czekajcie, mam gdzieś ten tytuł tutaj zapisany, muszę wam powiedzieć, bo jeszcze jej nie znam tak dobrze. Dzika Noc. Także wiecie. E, to już zapraszam was serdecznie jutro oczywiście. E, były rozmiary, jaki masz rozmiar? Rozmiar, to znaczy koszulka mam X L, zresztą wziąłem, nie wiem, koszulę, nie wiem, czy to jest dobra. Może być za duża, <laughs> ale raczej nie. E, ale słuchajcie, wirusowy YouTube Live oczywiście już, e, już w najbliższą środę, już jutro. Co się będzie działo? Ano jak zwykle będziemy z grubą się oczywiście musiały pożreć o coś, bo jak ona czegoś nie zeżre, to się musi ze mną pożreć. Cześć, z tej strony Jej Perfekcyjność.
I Charlotte, słuchajcie, zapraszamy was.
Ja chciałem teraz coś powiedzieć.
No bo to nowa.
Zapraszamy... Nie, teraz już kontynuuj, kurwa, pociągnęłaś źle, to teraz ja będę mówić.
Nie, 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 nie. We, weź nie kłóć ze mną, co bo jesteś reżyserką życia.
Tak, jestem twojego, tak.
Pyta kropka P L.
Słuchajcie, pyta kropka p l zaprasza serdecznie już w najbliższą środę o godzinie dwudziestej na wirusowy YouTube Live. Jak zwykle...
Czyli najlepszy patostream.
Czemu ty Czemu ty jest
Polubię. Bo zawsze chcę być mądrzejsza.
Znaczy, jestem.
Nie.
Także jak widzicie, będzie się działo. Będą jak zwykle niespodzianki, będą oczywiście konkursy. Mamy dla was mnóstwo rzeczy. Będziemy wam opowiadać o tym, jak wysyłaliśmy, wysyłałyśmy list do ojca Tadeusza Rydzyka z waszymi pozdrowieniami, od was pozdrowieniami i z naszym zdjęciem oczywiście. To wszystko już jutro o godzinie dwudziestej, także koniecznie bądźcie z nami, oglądajcie nas na YouTube. A tym bardziej, że być może to będzie jeden z ostatnich wirusowych YouTube Live'ów, więc no jakby zachęcam was do tego. Co zrobić, żeby to nie był jeden z ostatnich? Ano bardzo prosta rzecz, musicie nas wesprzeć. Jak to zrobić? Bardzo prosto, słuchajcie, musicie po prostu nam dać trochę waszej kasy, mówiąc krótko, tak wprost. Zrzutka kropka pl slash z slash wirusowy slash wirusowy to jest nasz adres, gdzie możecie wpłacać ile chcecie, ile chcecie wpłacać, żeby nas wesprzeć. My wam za to się odwdzięczymy, mamy dla was za różne, tam są progi takie, możecie sobie sami zobaczyć z boku. Dostaniecie od nas za to różne niespodzianki, podziękowania, gadżety, zdjęcia, autografy, wszystko, co tam tylko sobie chcecie. Zachęcamy was do tego, słuchajcie, no bez tego nie przetrwamy, bez tego jakby nic, nic już dalej, nic nie będzie, nie będzie niczego.
E, także zachęcam was do tego bardzo, bardzo serdecznie, bo to jest jedyna opcja, żebyśmy dalej mogły być z wami. E, no a skoro już mówimy o takich zrzutkowych rzeczach, no to tak szybko tylko powiem o tym oczywiście, że jest Patronite, który mój Patronite, który możecie też wspierać. To jest taka moja prywatna inicjatywa, prawda? Serdecznie zapraszam do korzystania. Pamiętajcie, że od dziesięciu do stu złotych możecie sobie wybrać ile chcecie. Wasza decyzja, wasz wybór. Ja się nie będę wtrącać, prawda? Ja tylko podziękuję wam później serdecznie w taki oto sposób, między innymi pokazując wasze nazwiska, jeśli oczywiście tego chcecie, bo można anonimowo, pokazując wasze nazwiska na tej liście, tak żebyście mogli powiedzieć innym, patrz, ja też jestem odpowiedzialny, odpowiedzialna za powstanie tego programu, ja też jestem osobą, która, dzięki której możesz oglądać J P na wirusa, czy tam wirusowy YouTube Live, tak samo oczywiście. To wszystko się dzieje. A pytanie, czy się myłam dzisiaj? Otóż tak, tak dziś było mycie. Miałem dzisiaj też gości, była kawka, były, słuchajcie, serniczek, ja oczywiście nie jadłem, były pączki, które jadł mój współlokator. Było dużo rzeczy się działo, była wizyta dzisiaj na poczcie, było dzisiaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy, słuchajcie. E, to jest, to zresztą no to tak musi być, bo już wracamy do normalności, prawda? Normalnością jest też to, że muszę was zaprosić do subskrybowania mnie na YouTubie. E, tutaj musicie znaleźć sobie jej perfekcyjność, kliknąć subskrybuj, kliknąć taki malutki dzwoneczek obok i to będzie, prawda, wystar- to wystarczy, to wystarczy, już nic, więcej już nic nie musicie robić, nic już kompletnie. No ale najważniejszym wydarzeniem oczywiście, słuchajcie, dla mnie w tym tygodniu jest to, że premiera mojego nowego stand-upu. Jej perfekcyjność zaprasza na after online już w ten czwartek, dwudziestego ósmego, pojutrze mówiąc krótko. Pojutrze już, słuchajcie, to się wydarzy o dwudziestej pierwszej. Dla osób, które, em, dla osób, które kupią bilety, będzie możliwość zobaczenia tego wyjątkowego wydarzenia, a bilety oczywiście są do kupienia nadal jeszcze na sklep jej perfekcyjność kropka p l. Od dziesięciu złotych do dwudziestu pięciu, albo bilet, bilet V I P-owski, w ramach którego dostajecie jeszcze do wyboru torbę albo kubek, jaki sobie tam wybierzecie. To jeszcze jest dodatkowa taka atrakcja. Ty, sami decydujecie, ile chcecie wydać na bilet, to wszystko, to wszystko zostaje. Tak, bilety V I P jeszcze są, bo widzę pytanie od Ranilew jeden, czy jest, jest, jeszcze są bilety V I P, także spokojnie, chociaż oczywiście pamiętajcie o tym, że liczba biletów jest ograniczona, bo ja nie sprzedaję tak, że wszystko, każdy może już. Nie, nie, nie. Ja postanowiłam, że słuchajcie, jest taka sytuacja, że tylko wybrane osoby, te, które zdążą, które będą pierwsze, będą miały okazję zobaczyć mnie w moim nowym stand-upie. E, Jej perfekcyjnie zapraszam na after. E, Także moi drodzy, śpieszcie się, bo czas nadchodzi. Trzy. To jest liczba dildo, które mam w domu. Nie wierzycie? Uwierzcie w to, bo już za trzy dni opowiem wam o tym na moim stand-upie online! Jej perfekcyjność zaprasza na after. Bądźcie ze mną koniecznie. Przyjdźcie, bo ja potrzebuję was, żebyście byli.
No właśnie, to wszystko już wkrótce, już to trzy dni, właśnie tak dzisiaj jeden dzień, jutro drugi, później trzeci. Także oglądajcie koniecznie. Pytacie, gdzie J P na wirusa z wczoraj na YouTubie? Jeszcze nie ma, będzie dzisiaj, wrzucę. Nie miałem po prostu kiedy tego zrobić, bo dzisiaj cały dzień praktycznie byłam poza domem, także wybaczcie, będzie oczywiście. Wiem, dużo się myj, przez to woda się marnuje. Ja dokładnie samo mówię mojemu współlokatorowi, że moje niemycie się to jest ratunek dla planety Ziemi. To po pierwsze. Po drugie, mówi się, że prysznic, a nie kąpiel. Nie. Jak ja biorę kąpiel w mojej malutkiej wanience, to ja naleję tyle kurwa na dnie, siadam i wypieram tyle wody, że mam dotąd i jest oszczędność. Także im jestem grubsza, tym bardziej ratuję planetę Ziemię. Później pytacie mnie, o, przytyłaś, przytyłaś. Tak, kurwa, bo chcę pomóc Ziemi, chcę pomóc kolejnym pokoleniom przetrwać, słuchajcie. Także to wszystko robię dla was. Robię to dla was. Dzisiaj Dzień Matki. Mam nadzieję, że złożyliście swoje życzenia już swoim wybranym e, matkom, albo swoim prawdziwym matkom, albo swoim przybranym matkom, bo różne są matki, może mieć różne, uważam. E, ja moje oczywiście też złożyłam, słuchajcie, dostała ode mnie prezent, oczywiście kwiatki ode mnie, od mojego brata, ale też lada dzień jeszcze dojdą, bo jeszcze nie dotarły dzisiaj niestety, e, nie dotarły niestety jeszcze książki dostanie ode mnie. Ona nie wie jeszcze, co dostanie, ale książki. Ona bardzo dużo czyta i bardzo lubi, więc, więc wiem, że to jest prezent, który sprawi jej przyjemność i ja się bardzo cieszę. Dzisiaj mnie pyta też, a co ty chcesz na Dzień Dziecka? Ja wie, co ja chcę. No chcę perfumy Paco Rabanne Black X S. Ona wie, to drogie jest, ja mówię, drogie. No to ci nie kupię. Ja mówię, no to chuj, trudno. E, także no, sytuacja była krótka, to i była krótka piłka z moją mamą. E, moi <laughs> drodzy, także to jest, e, to jest tak właśnie taka jest moja mama. Taka jest moja mama. Kochana, ale bez przesady też. E, rozglądam się dookoła, bo nie wiem, gdzie mam dla was książkę do polecenia. Nie, nie mogę jej znaleźć. E, czekajcie, bo muszę sięgnąć tutaj. O, jest. O, spadło mi. Eee, słuchajcie, to jest książka trzy po trzy. To jest trzy po trzy Mikołaja Mielke. To jest czwarta i ostatnia, jak na razie przynajmniej, część e, Geja w Wielkim Mieście. E, Gej w Wielkim Mieście, taką powieść, którą Mikołaj Mielke wydał no już kilka lat temu. Ona teraz od nowa została wydana przez wydawnictwo, e, przez wydawnictwo, jak ono się nazywa? Boże, nie pamiętam. No, Nowa Res. E, I to jest, ale, ale dwie nowe książki się ukazały, to znaczy dwie stare były ponownie wydane i trzecia i czwarta część zupełnie nowe, tak jak ta trzy po trzy, trzy po trzy. Co to jest, słuchajcie, za książka, o czym ona jest? No oczywiście opowiada przygody dalej tego samego bohatera, który, który no dalej oczywiście ma różne, nazwijmy to, zawirowania w swoim życiu związane z miłością, z mężczyznami, z seksem, z przyjaciółkami i tak dalej, i tak dalej. Także koniecznie, koniecznie sprawdźcie to. Myślę też, że można ją czytać, nie znając tych dwóch poprzednich, tych trzech poprzednich części. Jeżeli samą tylko tą, tę książkę przeczytacie, to będzie też w sam raz dla was. Także polecam. No i co? No i powoli zbliżamy się do końca, moi drodzy. dziewiętnasta piętnaście minęła. To znaczy, że musimy powoli kończyć J P na wirusa, żeby zrobić miejsce w internetach na jutrzejszy wirusowy YouTube Live. Także mam nadzieję, że jutro będziecie także z nami o godzinie dwudziestej. Pamiętajcie, zaczynamy. Nie spóźniajcie się, skurwysyny. Pamiętajcie też, żeby nas wesprzeć, póki jeszcze możecie, to wesprzyjcie nas proszę na, na zrzutce oczywiście. Gdzie jest ta zrzutka? O, tu jest ta zrzutka. Wesprzyjcie nas na zrzutce, bo no to jest jakby coś, co nam ratuje, ratuje nam dupy, jak to się ładnie mówi, prawda? A jutro odpowiemy na wasze pytania. Będziemy gościć oczywiście Nefa. Odpowiemy też na wasze różne wątpliwości. Przekażemy oczywiście te wiadomości, tak jak zawsze dla was. Pamiętajcie, że wiadomości takie L G B T tylko u nas, jedyny program taki. Jasiu, chcę, żeby go pozdrowić. Jasiu, pozdrawiam cię, całuję cię w samo serce, wyślij mi swoje nagie zdjęcie. Was, no co, nie mogę tak powiedzieć? Mogę. Właściwie wszyscy mi wysyłajcie swoje nagie zdjęcia. Ja zachęcam bardzo serdecznie. Proszę mi wysłać nagie zdjęcia. To jest moje dzisiaj wezwanie na koniec. A, jeszcze napiję się szocika szybciutko. Póki jeszcze mam, bo jest szesnaście po, to tak jeszcze rzutem na taśmę. Pyk, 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 lejemy. Moi drodzy, to znaczy, że czas najwyższy kończyć dzisiejszy J P na wirusa. Ja was serdecznie całuję w samo serce. Wasze zdrowie. Widzimy się jutro o godzinie dwudziestej. Pa.